Witam Państwa serdecznie. Nazywam się Artur Mróz. Reprezentuję całkiem młody byt na rynku w Polsce. Firmę założyliśmy niecałe dwa miesiące temu i będziemy się specjalizować w tak zwanej grywalizacji. Podejrzewam, że część tematyki grywalizacyjnej jest dla Państwa znana, natomiast postanowiłem wejść w sto lwów, którym, którymi jesteście, i przybliżyć Wam nasze pomysły, jakie my mamy na grywalizację. Gdy przygotowywałem się do tej prezentacji i przejrzałem agendę tego spotkania, zauważyłem pewien, pewien aspekt. Otóż wszyscy mówicie o typowych narzędziach marketingowych, które służą do e-commerce'u. Są one tutaj wymienione, natomiast brakuje jednego podstawowego elementu, którego, który nie został zaproszony na tą konferencję, a mianowicie klienta końcowego. I klient końcowy ma taką specyficzną cechę, że strasznie lubić, lubi podejmować decyzje chociażby zakupowe wtedy, kiedy jest szczęśliwy. Wtedy, kiedy czuje się super, kiedy czuje się doceniony przez dostawcę rozwiązania, czy też sklep, w którym dokonuje zakupów. I okazuje się, że... Właściwie nie, cofnę jedno zdanie. Czy mamy tutaj na sali chemika, który rozszyfruje ten, ten związek chemiczny? Pewnie nie. To jest, to jest dopamina. Dopamina jest enzymem człowieka, enzymem, enzymem szczęścia, który wpływa na człowieka w ten sposób, że kiedy wydzielamy dużo dopaminy, podejmujemy fajne decyzje związane z naszymi działaniami. I grywalizacja, główny temat mojej prezentacji, jest metodologią wpływania na działania klienta, które poprzez wpływanie na jego psychologię, która, na jego psychikę, która pozwala wprowadzić go w stan zadowolenia, w stan satysfakcji, pozwala zamienić pewne działania, do których, które dotychczas traktował jako nudne, jako niefajne, jako działania, do których go często zmuszają usługodawcy czy, czy sklepy internetowe. I poprzez tą grywalizację wpływamy na jego odczu- odczucia i zwiększamy jego stopień zaangażowania do, do tego typu działań. Przykładem takiej podstawowej grywalizacji jest przykład linii lotniczych, które trzydzieści lat temu wymyśliły system lojalnościowy Frequent Flyer. Wymyśliły sobie, że jeżeli damy człowiekowi wyzwanie polegające na tym, kupuj u nas bilety, lataj z nami bardzo często, jeżeli osiągniesz pełen, pewien pułap punktów, my dla ciebie rozłożymy czerwony dywan, otworzymy dla ciebie specjalne okienko, na przy którym będziesz mógł się czekować bez kolejki do, do samolotu i dodatkowo będziesz mógł wejść do saloniku, w którym wypijesz kawkę i spędzisz miło czas czekając na samolot. Wówczas Poprzez takie działania okazało się, że te linie lotnicze, które wprowadziły ten system interakcji z klientem, nagle uzyskały znacznie większy przychód i znacznie większą liczbę klientów i znacznie zwiększyły lojalność klientów. W ten sposób działając i wpływając na klienta poprzez wyznaczenie mu pewnych wyzwań, zadań, które mógłby spełnić na naszej stronie internetowej, na naszym sklepie internetowym, dając mu za to pewne pseudowirtualne nagrody w postaci wirtualnych punktów, w postaci badży, w postaci odznak, w postaci możliwości przejścia ze statusu klienta srebrnego na status klienta złotego, powodują, że klienci dużo przyjaźniej wchodzą na, nasz, na naszą witrynę i dużo łatwiej działają, współdziałają z nami. Pewnym takim przykładem, który pokazuje, w jaki sposób grywalizacja powinna się rozwijać w danej implementacji, jest tak zwany flow. Ja w tym roku uczyłem swoją córkę jeździć na rowerze i zauważyłem, że kiedy dałem jej rowerek i zamontowałem dwa kółka boczne, moja córka mniej więcej po piętnastu minutach była już znudzona. Oczekiwała dalszego wyzwania z mojej strony, żebym jej pokazał, co dalej z tym rowerkiem można było robić. Oczywiście powiedziałem jej, słuchaj, zrób dwa okrążenia wokół, wokół podwórka, po chwili wyjedziemy na drogę rowerową, pojedziemy do Lasu Kabackiego, tam zobaczysz wiewiórkę i tak dalej, i tak dalej. I okazało się, że dodając jej kolejne, kolejne wyzwania, powodowałem, że nabierała coraz więcej umiejętności i coraz bardziej agresywnie no, była zadowolona z tego, że coraz lepiej jeździ na rowerze i tak dalej, i tak dalej. W momencie, kiedy bym jej nie dawał pewnych wyzwań dodatkowych, doszłoby do efektu znudzenia mojej córy i po piętnastu minutach powiedziała, tato, zabierz ten rower, ja już więcej nie chcę jeździć i tak dalej. Czy grywalizacja jest nowym, nowym przedsięwzięciem? Nie. Mniej więcej od, od prawie że zarania dziejów. Mniej więcej... Ups. Okej. Skończę, skończę. Okej. To dokończę zdanie. Znacie grywalizację, bo z nią się spotykacie na co dzień. System odznak w harcerstwie nadawanych za poszczególne, za poszczególne wyzwania i tak dalej, i tak dalej. Linie lotnicze. To jest właśnie grywalizacja. Dzięki wielkie.